Zamówiłeś piłę taśmową, a ona przyszła z zębami w odwrotną stronę i nie da się ciąć na twojej pilarce? Jest na to rada. Cześć, jestem Marek i w tym krótkim filmie chciałbym zademonstrować Ci, jak można naprawić w cudzysłowie taką piłę taśmową, która ma zęby w odwrotną stronę i na Twojej pilarce po prostu są albo zęby po drugiej stronie, albo nie w tą stronę, w której jest kierunek cięcia. A sytuacja ta wynika z tego, że piła jest zgrzewana na wymiar i operator, zgrzewając taką piłę na zgrzewarce, po prostu bierze tą taśmę i nie patrzy, bo pilarki są różne. Niektóre są pionowe, poziome i mają różne kierunki obrotu tych pił, więc nie interesuje go to za bardzo, jak ma zgrzać tą piłę, ale to nie jest problem i już Ci pokazuję, jak to zrobić. A więc co należy zrobić? Należy wziąć piłę, założyć rękawice, na przykład takie jak te marki Guide, dostępne na kamar24.pl lub inny model. Dla pilarzy polecam rękawice antyprzycięciowe specjalne, które zabezpieczają przed uszkodzeniami dłoni, przed ostrymi przedmiotami. I co? Bierzemy taką piłę, ona ma zęby teraz tutaj w moją stronę, naciskamy nogą do podłogi i po prostu chwytamy ją i wywijamy na drugą stronę. Tak, tylko że ta piła jest dosyć długa i musimy skontrolować tutaj, żeby ona się nam... O! I teraz zęby są po drugiej stronie. Także taki sposób na naprawienie piły, która została zgrzana odwrotnie. Jeśli przydał Ci się ten film, zasubskrybuj ten kanał, bo pojawia się tu regularnie dużo ciekawych filmów. Odwiedź też mój sklep kamar24.pl. Dzięki, do zobaczenia, cześć.